Witam na cotygodniowym przeglądzie bocianów. Przyjechałem. Zaraz zgonimy. Zrobię cięcie. Padał deszcz, ale teraz na szczęście jest słońce, ładna pogoda. Bałem się, że nie będę mógł nagrać, bo będzie padał deszcz, ale jest. W gołębniku syf pocztowy jest jeszcze. Leń. Dobra, zrobię cięcie i ich zgonię, później nagram. Dobra, zgoniliśmy bociany. Oczywiście są za stodołą. Tutaj dwa małe widynki zostają. Ciekawe, jak tam dzisiaj ciśnienie. Kręcą. Wczoraj nawet nieźle, ale mam tu jeszcze chyba jeden. Jeden bocian młody, taki najmłodszy się nie wyrabia. Chodzą jak na sierpień, jak na kosmate bociany, to nie jest źle. A w tygodniu czarną bociankę mi zjadł jastrząb. Chodziła bokiem sama i... No i to tak, panowie, się gania. W gołębniku 2 tygodnie temu sprzątałem właśnie. Nie będę wam pokazywał, jak jest, bo kiedyś kilka lat temu na grupę wstawiłem film, jak... A dzisiaj coś wysokości nie ma. Ale nie ma się co dziwić, dzisiaj nagrywam film, więc jest dzień, kiedy powinny słabiej chodzić. A, no i kiedyś na grupę wstawiłem film, jak jadły z ziemi w gołębniku i ktoś napisał komentarz, co one z ziemi jedzą? No, chciałem mu odpisać, że tak, z talerzyków. Pod każdym ziarenkiem jest talerzyk. Także nie z ziemi, tylko z talerzyka. Pocztowe się tutaj lata. Jakoś dzisiaj się pojedynki odrywają, ale nie, no mi się podoba, jak bociany chodzą, no około 20 minut się tam kręcą, jak jest niezła pogoda i Że mi to wystarczy. Ale dzisiaj słabo chodzą znowu, bo się odrywają pojedyncze sztuki. A wczoraj ganiałem, ładnie poszły daleko, wysoko na inną wieś i się nic nie odrywało, a dzisiaj się odrywają. Może słyszą, jak rozmawiam. <laughs> Myślą, że trzeba siadać. Dobra, zrobię teraz przerwę. Jak podgwizdałem, to bociany poszły dalej, także widzicie, bociany są tam, blisko tamtej wsi. Także jak się gwiżdże trochę tego, to inaczej chodzą, a jak się tylko gada i nic im nie robi, to słabo. Dobra, nagram później, jak przyjdą. No i dobra, posypałem. Jak widać, jeszcze bociany niektóre są bardzo rozpierzone. Coś się patrzą. Aha. Także mówiłem, no tą czarną bociankę zjadł jastrząb, ale jedna od brata została czarna samiczka, więc do samca będzie pasować. Patrzą się, bo wrona leci. O, widać tutaj jeszcze jakie bociany rozpierzone są na tym. Tak 2/3 chodzi bardzo dobrze, 1/3 jeszcze trochę słabiej, ale mam nadzieję, że dojdą. Jeszcze miesiąc. To co będzie nie wytrzymywało, to się zutylizuje. Jakieś pojedyncze sztuki. No teraz bociany dzisiaj są najedzone, także jak widzicie, nawet nie chcą zlatywać do jedzenia. Wyszwanczka lata. No i to tak, dzisiaj znowu na drugą do pracy, więc wstawię film. Dziś będzie bez reklam, bo z tych reklam to i tak Nic, niewiele tego jest. Także dzisiaj będziecie oglądali bez reklam. Promocja. <laughs> Promocja kanału, dzień bez reklam. Nie, no dzisiaj będzie bez reklam. W ogóle to dziękuję oczywiście na początku wszystkim. Ganiamy sobie te bocianki. Zdrowie jest, dopisuję. Przysłał mi trochę siwy bocian, stary samiec od mojej tej starej pary. Super lotnik. Myślałem, że ten. Myślałem, że będzie po nim, ale ten nie latał, nie chciał wylatywać z budy, ale już wszystko z nim dobrze. Tak mówię, 4 dni to w ogóle ja wziąłem go do ręki, sprawdziłem gardło czyste, porzuciłem go na wolierę, on można powiedzieć spadł jak kamień, mówię, już będzie po gołębiu, ale na szczęście wróciło wszystko do normy. I ten już lata w gołębiach, także on chyba nawet tu jest, nie, tu są tak. Tu jest ta od mojego brata na pierwszym planie siwa bocianka, tamten z żółtymi obrączkami to jest tegoroczny młódek. No i mówię, w gołębniku syfu trochę. Bociany jeszcze rozpierzone, ale dają radę. Nie mam czasu sprzątać. Zresztą te deszcze jak padają, to deszcze padają, to i też tak zgniła ta pogoda, to nie chce się sprzątać. Wiadomo, że każdy ma w życiu inne też obowiązki, a nie tylko gołębie i sprzątanie gołębnika, więc no widynki się trzymają, trochę za późno jest na nich. A tu widać, jakie bociany jeszcze gołe głowy mają. Właśnie jeszcze trzeba z miesiąc będą dawały. Już prawie chodzą na tamtą wieś, co wam pokazywałem. Tam jest na rogu jeden hodowca, tam może kiedyś się z nim ścinkę zrobi, jeśli tak wysoko dogna. A ja mówię o tej bociance czarnej od brata, to ona na pewno samica, to do tego mojego starego będzie pasowała. Ona jest szczuplejsza i bez korony. Też bym wolał, żeby były bez korony. Ładnie, tak jak słoneczko wyszło, to nawet ciepło, ale ogólnie sami wiecie, jaka jest pogoda. No zapuściłem się z tym gołębnikiem, bo to jednak te gołębie siedzą więcej zamknięte niż otwarte, więc Więc to tak. Driery tak samo późno miały przecież młode, te widyny też się rozpierzyły. Tamta para siwych od brata sobie znalazła miejsce. A mi przysłał ten na środku, ten siwy, ale już mówię, już jest wszystko ok. Dobra, przerwę. Oj, to takie nagrywanie filmu. 20 minut lotu, 15 minut góra na dworzu i siedzą w gołębniku. I cała rozrywka skończona. O. Zaraz jadę do pracy, ale oczywiście drugi raz ich zaraz pogonimy, że nie ma tak lekko cały dzień siedzenia. Już nie będę nagrywał, czekałem. Myślałem, że może jakiś sąsiad zgoni, to ja zacznę ganiać, ale sąsiedzi podobno ganiają. Super ganiają, ale ja jakoś tego nie widzę. Jakoś tego nie widzę. No nic, dziękuję, tak dzisiaj krócej. Jakby się coś działo, ale tak jak mówię, co się tutaj na tym zadupiu może dziać poza jastrzębiami, które atakują, to się dogra. Bociany siedzą, śpią, <laughs> ale zaraz ich pobudzę. Zaraz będzie pobudka, drugi raz i później już... O, tutaj tylko kosmy widać. No, siedzisz sobie. Jak widzicie, bocianom nie obcinałem kosmów. Nie mam zamiaru. Co ma latać, będzie latać. Co jeszcze powiem? No. Także tu się nic nie dzieje. Jakby się coś działo, to oczywiście nagram. A teraz budzę bociany i drugi raz ich ganiam. Jadę do pracy. Później będą sobie odpoczywać, jak ja będę pracował. Będzie zmiana. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Subskrypcje. Te subskrypcje niestety bardzo powolutku idą. Pieniądze z reklam zamiast rosnąć spadają. Ach, <laughs> słabo ten kanałek mój się nudny rozwija, ale no cóż. Ale wena do nagrywania trochę stracona, ale nagrywam to dla was, żebyście oglądali najsławniejsze bociany na internecie. Na YouTube znaczy się. No. Tak mogę sobie chyba zażartować, że są najsławniejsze bociany na YouTube. Dobra. Lecę z nimi, a was pozdrawiam wszystkich serdecznie.